Grzybobranie to bez wątpienia ciekawa forma spędzania czasu oraz okazja do fajnej zabawy z rodziną i przyjaciółmi. Dobrze jednak znać się na grzybach, bo ładne wcale nie oznacza jadalne. Oto kiedy warto zbierać grzyby i co ze sobą zabrać, aby wrócić z pełnym koszykiem, zapytam chrzanowian. Czy chodzi pan na grzyby?
Czasami chodzę. W tej chwili natomiast nie bardzo, bo sucho jeszcze jest. Są już miejsca, gdzie grzyby można spotkać, ale ja aż tak dobry grzybiarz nie jestem.
Oj, teraz to już nie, kiedyś tak.
Nie, i nie lubię grzybów.
A dlaczego pani nie lubi grzybów?
Nie, nie wiem dlaczego, ale nie lubię.
Bym szedł za kimś, to ten pierwszy by nazbierał, ja bym tego, o, by za mną by szedł, znaczy on by nazbierał, ja nie.
Jakie są rodzaje grzybów?
No jakie? Borowiki, podgrzybki, kurki, kozarze.
Maślaczek, raczej te, no opieńka ewentualnie.
Podgrzybki, maślaki, no, kurki, rydze.
Jakie grzyby najtrudniej znaleźć?
No chyba te, ja wiem, myślę, że te borowiki, naj, <laughs> te prawdziwe są najtrudniej do zdobycia.
Podgrzybki i prawdziwki.
U nas najbardziej szlachetnymi są borowiki i chyba je najtrudniej znaleźć tu w naszym terenie, chociaż są specjaliści.
Jak się ubieramy na grzybobranie?
To zależy od pogody.
Takie rzeczy, żeby nie były żółte, jakieś prochowce lekkie, przewiewne, żeby...
A dlaczego nie żółte?
No bo lecą muchy, komary ciupią, lubią nas.
Raczej trzeba było gumowce ubrać, ochrona przed kleszczami i, i jakieś takie no, spodnie, prawda, całe, które nie przepuszczałyby tych <laughs> zwierzątek niedobrych.
Gumowce trzeba ubrać, bo wiadomo, mokry teren i trzeba, trzeba chodzić naprawdę ubrany.
Trzeba mieć dobre obuwie ze względu na różnego rodzaju zagrożenia typu żmije na przykład, które pojawiają się. No i jeżeli jest pogoda deszczowa, to bezwzględnie pelerynę.
Co zabieramy ze sobą?
A ja przeważnie jakiś, jakiś koszyk i nożyk, żeby odciąć grzyba.
Kosz, nie bierze się folii, żeby, bo się zaparzają grzyby. I trzeba brać tylko to, co się zna. A nie ludzie zbierają różne rzeczy. Kiedyś tamtego roku gościowi wyrzuciłem pół worka folii takich trujących. Ja mówię, co to pan zbierasz?
Gdzie chodzimy na grzyby?
To Żarek.
Mhm.
Przeważnie albo Maniska, albo ten. Zawsze tam, zawsze wolę chodzić na grzyby.
Najczęściej gdzieś tam w lasy te libiąskie żeśmy jeździli, albo koło Olkusza.
A jaka pogoda sprzyja grzybom?
Bezwzględnie taka pogoda jak teraz nie sprzyja, ponieważ żeby grzyby były, to musi być sporo deszczu, zamglony teren i aura taka pod mgiełką, I wtedy rozwija się grzybnia. I ciepłe noce.
Pochmurna, no i wilgotna i ciepła.
Dobrze jakby spadał deszcz, bo jak nie będzie deszczu, no to nie będzie, bo jest za sucho, nie będzie grzybów.
Zna pan jakieś potrawy z grzybów?
No, przepyszne grzyby można robić jak kotlety, zupa grzybowa, super, pierogi z grzybami, no łyżka. Grzyb nie ma walorów, ale jest tylko smak nim witamina.
Może być sos, do sosu, zupa.
Sos na przykład z maślaków jest bardzo dobry. Albo kurki, sos kurkowy.
Albo do zupy się daje, albo przeważnie jajecznicę z tego.
Ja lubię taką tu lokalną potrawę, którą poznałem dopiero sprowadzając się do powiatu chrzanowskiego, czyli do Balina konkretnie, tak zwana wodzianka. Bardzo prosta, ale sympatyczna potrawa. U mnie w domu robiło się sosik z grzybów i innego rodzaju zupki. Bardzo dobre są pierogi z grzybami, szczególnie uznawane w okresie Bożego Narodzenia, czyli na Wigilię.
Bardzo często robię sosik na gęsto. Yy, przyduszam na masełku, na cebulce, yy, doprawiam troszkę koperku, troszkę pietruszki, solą, pieprzem. No i to jest bardzo smaczne.
To o której ten obiad, bo chętnie wpadnę.
A o której? <laughs> No, już jest późno, pewnie gdzieś koło trzeciej, czwartej, dzisiaj będzie trochę później.
O, już mnie wołają.